Hej! Dzisiaj zapraszam Was na takie moje niezbędniki w mojej kosmetyczce, czyli produkty, które dokupuję, produkty, które mam ze sobą zawsze, czy to wyjazd, czy to jakieś spotkanie, czy impreza. Zawsze mam ze sobą, więc zapraszam. Coś, co od lat gości u mnie, mam to zawsze w jakimś zapasie mniejszym lub większym, jest korektor z Catrice. To jest Liquid Camouflage. On jest cudowny. Na początku nie mogłam się z nim dogadać, jeśli chodzi o moją skórę pod oczami, ponieważ on jest mega trwały. Więc jeśli mega jest trwały, to super zastyga. I jeśli super zastyga, trzeba mieć dobrą pielęgnację. No i jeśli nie robi się dobrej pielęgnacji, albo przynajmniej minimalnej pielęgnacji, czyli krem pod oczami, codziennie, może być za suchy. Jednak, kiedy się robi dobrą pielęgnację, i ja mam już taką pielęgnację, którą uwielbiam, jeśli chodzi o skórę pod oczami, to po prostu to leży jak cudo. Ja mam w tym momencie odcień 005 Light Natural. Miałam dziesiątkę, piątkę i jest jeszcze siódemka. Ona jest chyba różowa bardziej. Ogólnie tych kolorów było kiedyś chyba 3. Potem zwiększyli to do 5 już. Są dosyć zróżnicowane. Wiem, że jest na pewno jeszcze taki kamuflaż korygujący. Można go dorwać w naturze, w Superfarmie. Polecam mega. Dalej mam puder, który już mam od bardzo, bardzo wielu lat. To jest puder matujący, utrwalający ryżowy z Wibo. Miałam puder ryżowy z Paese. Wydaje mi się, że on jest trochę lżejszy, jeśli chodzi o to, jak matuje. Ale jeśli potrzebujecie bardzo dużego matu, to ten idealnie się sprawdza. Pod oczami może przystopować trochę. Na pewno trzeba mieć do tego i dobry korektor, i dobry krem, ponieważ może być za suchy. Jednak u mnie świetnie się sprawdza na bokach twarzy, gdzie no jednak mało mi się tam chce trzymać, przez to, że teraz jeszcze maseczki, co chwilę zakładanie i odkładanie. Ja też często się podpieram, więc jeśli bym miała jakikolwiek <laughs> podkład, który nie byłby dobrze utrwalony, no po prostu by to zeszło wszystko. A to świetnie utrwala. Trzeba uważać, żeby nie zrobiło wielkiej białej plamy, ale raczej już mało osób tak bejkuje stricte jak Jaclyn Hill. Pasy startowe. Tusz, który tutaj już był na kanale dobrych kilka razy.
Essence Get Big Lashes z serii wodoodpornej, czyli ta niebiesko jakby fioletowa. To jest Volume Boost i uwaga, on ma wielką szczotę. Ja to wiem, ale jak to ładnie rozdziela, jak to ładnie pogrubia, jak to ładnie u mnie dociera do wszystkich zakamarków, że tak powiem. Trzyma się cały dzień, nie potrzebuje poprawek, jeśli chodzi o moje górne rzęsy. No po prostu ideał mój. Nie zamienię go na razie na żadny inny tusz. Może jedyną jego taką wadą jest to, że dość szybko wysycha. Jak już ma te 2 miesiące, to potrafi się pokruszyć, no i czasem to u mnie widać. Ale kosztuje 14 zł? 13? Przestańcie coś tam robić. I teraz dwa cienie, które muszą być u mnie zawsze w kosmetyczce, ale to są konkretne cienie. Dwa podstawowe cienie. Uwaga. Beżowy. Jeden z nich to jest w tym momencie sypiący się My Secret Matte Eyeshadow w odcieniu 505. Dorwałam go w naturze. On kosztuje kilka złotych i był polecany przez Karolinę Ziętek. On jest mega matowy. To trzeba przyznać, on jest mega matowy. Jakby to ma mega mocny pigment. I jest dość suchy. Ale idealnie się sprawdza do tego, żeby mocno jakby zagruntować tą powiekę, jeśli chcecie pracować na właśnie suchej powiece. Albo chcecie całą matową powiekę i tylko zrobić jakiś dodatek. I moja końcóweczka już. Glam Shadow Yogurt. Tu już prawie nic nie zostało. Więc będę musiała się go za niedługo pozbyć. Ale to jest mój idealny beż, ponieważ nie jest ani za jasny, ani za ciemny. Nie był ani taki za suchy, za matowy, że ciężko było na nim coś zrobić. Po prostu cudo. Jedyny problem jest to, że trzeba zamówić przez stronę internetową, a dla jednego cienia nie warto. Chyba że robicie jakieś zamówienie grupowe. Ostatni mój taki idealny matowy beż jest w palecie Maxineczki z Makeup Revolution. To jest Beauty Legacy i to jest odcień Canvas. Tutaj to samo. Pięknie. Tutaj współpracuje z innymi cieniami, fajnie doczyszcza, fajnie tak rozświetla tą powiekę na matowo.
Ale to nie jedyny odcień z tej palety, który tak uwielbiam. Odcień Night, czyli czarny. To jest najbardziej czarny odcień, jaki mam. A mam no, kilka odcieni czerni z różnych firm i to jest piękny czarny odcień. Sypie się niemiłosiernie, ale jak on wygląda. Jeśli chcę sobie zrobić czarną kreskę cieniem, nie brązową, ciemną, nie, czarną, to tym. Ja proponuję odwróconą technikę, najpierw oczy, potem twarz, żeby łatwo potem to można było zetrzeć i nie martwić się o syp. Ale te dwa cienie z tej palety ja bym mogła sobie kupić osobno. Naprawdę. Całą resztę palety i okej. Te dwa cienie ja bym brała w ciemno. I to tyle. Ja nie mam już nic więcej z takich naprawdę niezbędnych niezbędników, które muszę mieć. Ja mam bardzo dużo kosmetyków. Za dużo pewnie, bo muszę mieć do tego Excela, żeby ogarniać co i jak. Jakie Wy macie niezbędniki w swojej kosmetyczce? Może to jest coś, co kompletnie odmieni moje życie. Nie wiem, jakiś tusz, żel do brwi, cokolwiek. Szminka. No to na razie. Pa!